Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej sztuczki z kartami. No to kilkanaście kart koloru niebieskiego, ale zrobiły się czerwone. Teraz druga sztuczka. Stale widz wybiera jakąś kartę. Szóstka kier. No z karty będę przykładał, a widz mówi stop. Na tej karcie położę to kartę. Stop. To tutaj. Oto wśród kart jest jedna karta niebieska. Jest to szóstka kier. Składam karty. Tu więcej niebieskiej karty nie ma żadnej. To jedna szóstka kier. Ale też czerwona jest. Była niebieska jest czerwona. Kartę oczywiście można sprawdzić, każdą kartę pojedynczo. Teraz wyjaśnienie, jak to zrobić. Może zacznę od tej sztuczki. A więc tak. Jest karta jedna taka. Kładę ją tutaj. W ten sposób. I jedną kartę tutaj kładę. Po co to? Po co to robię? Żeby jak ktoś zobaczył tutaj, może to zobaczyć, nie? Jak żeby pokazać karty w ten sposób.
Żeby zakryć to, ale tego trzeba się pozbyć w jakiś sposób, tej szóstki. Więc jak się pozbyć? Więc tak, tasuję karty, tak żeby tę szóstkę zabrać, a zostawić o to. To jest tutaj już jest, nie? Ta karta. Teraz jakąś kartę wyciąga widz, obojętnie jaką. Na przykład ta karta. Piątka pik. Tak to. I kładzie gdzieś kartę tutaj na przykład, nie piątkę pik, obojętnie gdzie, to nie ma znaczenia. Zawsze ta karta przykrywa. To musi być piątka pik. Więc biorę dwie karty i piątka pik jest w ten sposób. Pokazuje, że jest niebieska. Karty teraz w ten sposób biorę i kładę tutaj, rozkładam. I piątka pik osobno jedzie. Oczywiście jest czerwona. Ale w jakiś sposób trzeba się tego pozbyć. Chodzi o to, żeby jak ktoś sprawdzi karty z tej strony i widz sprawdzał, to zobaczy te karty, niestety. Jeśli pokazuje widzowi komuś tę kartę grupie osób, to ktoś może poprosić o karty i sprawdzić. I trzeba tego się pozbyć w jakiś sposób. Więc jak pokazuję tutaj karty, rozkładam, że nie ma, tamtej strony nie pokazuję jeszcze. Z powrotem biorę tę kartę, kładę. I tak sobie w czasie rozmowy nie gdzieś odkładam. O, dwie karty. I teraz można pokazać z tej strony wszystkie karty. I te karty oczywiście nie znajdzie, bo ta karta jest tutaj. Też nie ma. A później kładę tak mimochodem. I wszystkie karty są oczywiście czerwone. Tak to wygląda. Natomiast druga sztuczka z tymi kartami to jest w ten sposób, że jest dwie karty takie są. Pół kart jest takich, pół takich. Tak. W ten sposób. I pokazuję niebieskie, tylko żeby nie pokazać czerwonego. Później w ten sposób, o. I tu pokazuję, czy tak można pojechać, nie? Tylko tu może się wysunąć czasami. Więc można albo tak pokazać, albo po prostu w ten sposób pokazać, o. Chociaż żeby tego nie wysunęło się czasami to niebieskie, albo za daleko nie pokazać w ten sposób. Trzeba uważnie robić, żeby to... O, starczy taki, czerwone są.
Teraz niebieskie. I znów pokazuję niebieskie. W ten sposób to wygląda. No cóż, z mojej strony to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooku. Link do się trzymajcie się cieplutko, cześć.